No ja oddawałem, oddaję regularnie krew co dwa miesiące. Kiedyś w trakcie badania, w trakcie badania krwi, przed oddaniem krwi, przed oddaniem krwi wyszło mi, że mam bardzo podwyższoną ilość czerwonych ciałek krwi. I no lekarka się za głowę złapała, bo ponoć maszyna zgłupiała w tym momencie mojego badania mojej krwi i pyta się coś, co, co się dzieje. Ja mówię, nic, ogólnie się dobrze czuję, no ale wynik jest nie taki, jak powinien być. I no w międzyczasie poznałem właśnie Piotra, zacząłem pić MonaVie. Po miesiącu przedłużyłem trochę, także trzy miesiące nie oddawałem krwi. Po miesiącu od, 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 od momentu, kiedy zacząłem pić, pić MonaVie, poszedłem na ponownie oddać krew, poprosiłem o ponowne badanie krwi. Wynik był radykalnie zmieniony i lekarz się pyta, widząc, widząc ostatni wynik, a ten, co robiłem? Ja mówię nic, no tylko poza tym, że piłem sok z mieszanką dziewiętnastu owoców, gdzie jest y, jagoda acai. No to mówi, niech pan pije więcej tego, bo to panu pomoże.